Carlo Collodi, Pinokio. Jeżeli korzystasz z tego audiobooka, koniecznie subskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem. Bardzo mi to pomoże. Z góry dziękuję. Rozdział 19. Pinokio zostaje okradziony ze złotych monet i za karę skazany na 4 miesiące więzienia. Czas tak dłużył się pajacykowi, jak gdyby musiał czekać nie 20 minut, a cały dzień. Niecierpliwie spacerował tam i z powrotem, aż wreszcie zwrócił się w stronę pola cudów. Gdy szedł szybkim krokiem, serce biło mu mocno z podniecenia. Tik, tak, tik, tak, jak zegar na ścianie, a po głowie krążyły myśli. A jeśli zamiast 1000 znajdę 2000, albo zamiast 2000 5000, albo 100 000, zbuduję sobie piękny pałac z 1000 stajni, w których będzie 1000 drewnianych koników do zabawy, piwnica pełna lemoniady i wody sodowej i biblioteka pełna cukierków, owoców i ciastek. Tak, snując marzenia, przyszedł na pole. Zatrzymał się, żeby zobaczyć, czy widać gdzieś krzew obwieszony monetami, ale nic nie zobaczył. Zrobił jeszcze kilka kroków, ale dalej nic nie było widać. Wszedł na pole. Poszedł do miejsca, gdzie zakopał monety. Znowu nic. Pinokio zamyślił się głęboko i, zapominając o dobrych manierach, wyjął rękę z kieszeni i podrapał się po głowie. Gdy to robił, usłyszał gromki wybuch śmiechu koło swojej głowy. Odwrócił się szybko i zobaczył papugę, która siedziała tuż nad nim na gałęzi drzewa i z zapałem czesała sobie pióra. Z czego się śmiejesz? Zirytował się Pinokio.
Śmieję się, bo czesząc pióra połaskotałam się pod skrzydłem.
Pajacyk nie odpowiedział. Poszedł do strumienia, napełnił but wodą i jeszcze raz podlał ziemię, w której zakopał złote monety. Kolejny wybuch śmiechu, jeszcze bardziej impertynencki niż pierwszy, rozległ się na cichym polu. Czy mogę zapytać, papugo, co cię tak bawi? Zapytał Pinokio, teraz już ze złością.
Śmieję się z prostaczków, którzy wierzą we wszystko, co usłyszą i którzy tak łatwo dają się złapać w pułapkę.
Czy może mnie masz na myśli?
Oczywiście, że tak, biedny Pinokio. Ciebie, który jesteś takim głuptasem, że uważasz, że złoto można zasiać jak groch czy dynię. Ja też kiedyś w to wierzyłam, a dziś gorzko tego żałuję. Dziś, chociaż to już za późno, doszłam do wniosku, że jeśli ktoś chce w uczciwy sposób zdobyć pieniądze, musi na nie zapracować, czy to rękami, czy głową, i musi je oszczędzać.
Nie rozumiem, o czym mówisz, odparł pajacyk, który zaczął drżeć ze strachu.
To bardzo niedobrze. Wyjaśnię ci to dokładniej. Kiedy byłeś w mieście, lis i kot wrócili tu w wielkim pośpiechu, zabrali 4 złote monety, które zakopałeś i uciekli prędko jak wiatr. Jeśli zdołasz ich złapać, będziesz prawdziwym zuchem.
Pinokio aż otworzył usta. Nie chciał uwierzyć w słowa papugi i zaczął gwałtownie rozkopywać ziemię. Kopał i kopał, aż wykopał jamę tak wielką, że mógłby się w niej zmieścić, ale pieniędzy nie było. Wszystkie zniknęły.
W rozpaczy pobiegł do miasta i poszedł prosto do sądu, żeby poskarżyć się, że go okradziono. Sędzią był wielki goryl, dostojny starzec o białej brodzie spływającej na piersi. Nosił okulary w złotych oprawkach, w których wypadły szkła. Twierdził, że nosi je, ponieważ oczy osłabły mu od wieloletniej pracy. Pinokio, stojąc przed nim, opowiedział słowo po słowie swoją smutną historię. Opisał złodziei, podał ich imiona i błagał o sprawiedliwość. Sędzia wysłuchał go z wielką cierpliwością, patrząc na niego łagodnie. Zainteresowała go ta opowieść, a nawet wzruszyła, tak że niemal zapłakał. Kiedy pajacyk skończył, sędzia wyciągnął rękę i zadzwonił dzwonkiem. Na ten dźwięk pojawiły się dwa wielkie mastyfy ubrane w mundury karabinierów. Sędzia, wskazując Pinokia, powiedział bardzo poważnym głosem. Temu biednemu prostaczkowi ukradziono 4 złote monety. Zabierzcie go więc i wrzućcie do więzienia. Pajacyk, słysząc ten wyrok, zamarł ze zdziwienia. Chciał protestować, ale dwaj oficerowie położyli mu łapy na ustach i zaprowadzili go do więzienia. Przebywał tam przez 4 długie, nudne miesiące i gdyby nie szczęśliwy zbieg okoliczności, zapewne musiałby zostać tam dłużej. Bo musicie wiedzieć, kochane dzieci, że właśnie w tym czasie młody cesarz, który rządził miastem głupców, odniósł wielkie zwycięstwo nad swoim wrogiem, co postanowił uczcić iluminacją, fajerwerkami, różnego rodzaju paradami i, co najlepsze, otwarciem wszystkich więzień. Jeśli inni wychodzą, to ja też, powiedział Pinokio do strażnika. Ty nie, odparł strażnik. Ty jesteś jednym z tych, którzy... Przepraszam bardzo, przerwał mu Pinokio. Ja też jestem złodziejem, wobec tego jesteś wolny. Zgodził się strażnik. Zdjął czapkę, ukłonił się nisko i otworzył drzwi więzienia, a Pinokio umknął, nie oglądając się za siebie. Koniec rozdziału 19. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, no i koniecznie subskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem. Odwdzięczysz mi się w ten sposób za trud włożony w przygotowanie tego audiobooka. No i będę wdzięczny za jakiś fajny, miły komentarz. Z góry dziękuję, do usłyszenia, hej!